Cześć. Słuchajcie, temat zasilania prędzej czy później musi się pojawić, bo jak wiadomo, każde urządzenie elektryczne lepiej działa, jak podłączy się je do prądu. No a radyjka ewidentnie są urządzeniami elektrycznymi. Także prędzej czy później staniecie przed potrzebą połączenia co najmniej jednego urządzenia, radyjka, a z doświadczenia mogę powiedzieć, że prawdopodobnie w dość niedługim czasie pojawi się Wam konieczność podłączenia kolejnych urządzonek, a to będzie jakaś ładowarka, a to przejściówka, a to skrzynka antenowa, czy chociażby jakiś mały dodatkowy wzmacniacz. Także urządzeń będzie przyrastać, no i pojawi się pytanie, czym to wszystko zasilić. No, wiadomo oczywiście, że są dedykowane zasilacze krótkofalarskie. Radyjka bardzo lubią napięcie 13,8 V i zasilacze krótkofalarskie właśnie dają takie napięcie. Jednak ja pokażę Wam, jak poradziłem sobie bez takiego zasilacza. Akurat gdy dostałem radyjko, gdy chciałem je uruchomić, no nie posiadałem takiego. W pierwszej kolejności wykorzystałem swój zasilacz do CB, transformatorowy, jakiś zasilacz MAAS, jeśli dobrze pamiętam. Niestety on miał moc tak zaledwie 6 do 8 amperów w porywach, więc nie nadawał się do mojego radia, gdyż moje radio potrzebuje przy maksymalnej mocy nadawania aż 23 ampery przy 13,8 V, a to jest dość duża moc. Postanowiłem więc wykorzystać to, co miałem pod ręką akurat i chcę Wam zaprezentować, jak ja rozwiązałem tutaj swoje problemy z zasilaniem. Być może będzie to jakąś inspiracją dla Was, być może będziecie się tym <clears throat> wzorować. Nie mówię, żebyście zrobili dokładnie tak jak ja, po prostu pokazuję, jak ja rozwiązałem tutaj swoje kwestie techniczne. Także to, co miałem pod ręką, to był standardowy, zwykły pecetowy zasilacz. Zwykły zasilacz do komputera. Wydawał się rozwiązaniem dość dobrym, gdyż jak wiadomo daje szereg napięć, również napięcie 12 V. Moc nadal niestety nie jest to w pełni moc taka, która pozwoli w pełni zaspokoić moje radio. No i napięcie też jest nie takie, ale wydawało się dobrym rozwiązaniem na start. Mój zasilacz akurat potrafi przy napięciu 12 V dać 15 amperów natężenia prądu. Oprócz tego świadczy też inne napięcia, 5 V, 3,3. W sumie 5 V można wykorzystać jako bezpośrednie zasilanie urządzeń USB. Przy 5 V jest to aż 25 amperów, więc tak naprawdę można sobie zasilić czy to Raspberry Pi, czy ładować telefon, czy cokolwiek, co potrzebuje zasilania właśnie 5 V.
No, zasilacz komputerowy ma bardzo dużo końcówek. Ten model jest przeznaczony też do współpracy z dyskami już pod interfejs SCSI, więc ma, sorry, nie SCSI, tylko na serial ATA. Także ma tu już te wtyczki serial ATA, ale ma również wtyczuszki standardowe, Molexy, jeżeli dobrze pamiętam, nazywają się. No i oczywiście ma jedną wielką główną wtyczkę, którą jeżeli kombinowaliście coś z komputerami, to kojarzycie. Ta wtyczka wchodzi w płytę główną. Najczęściej dzieli się na takie dwie części, jedna taka duża, druga dodatkowe zasilanie. Owego czasu chyba płyty AMD wyszły z taką inicjatywą właśnie, żeby stosować tą dodatkową wtyczkę. No, brakowało im po prostu mocy dla zasilenia procesorów AMD. No i pojawiła się potrzeba zasilania kolejnych po prostu tam podzespołów. No i jak dobrać się do takiego napięcia z zasilacza? <clears throat> W pierwszej kolejności wydaje się, że najprostszym sposobem jest skorzystanie właśnie z tego gniazda Molex. Ono tutaj ma różne kolory kabelków. Kolory kabelków oczywiście oznaczają napięcia, jakie są dostępne i te najczęściej są objaśnione na etykietce. Tak jak widać tutaj na tym, czarny to jest zazwyczaj masa, przewód zerowy. Czerwony jest to plus 5 V, a przewód żółty jest to 12 V. No to szukamy, czy w naszym moleksowym jest. Mamy przewód żółty i czerwony, więc najprostszym sposobem wydaje się wbić w tą wtyczuszkę, no i korzystać bezpośrednio z tego zasilania. I tak zrobiłem też. W pierwszym urządzonku, które miałem, gdy jeszcze nie miałem swojego radyjka Yaesu FT-991A, zakupiłem taki wzmacniaczyk. Ściągnąłem go specjalnie z Anglii. Jest to wzmacniacz, który obsługuje emisję FM, SSB. Jest to wzmacniacz na UKF i UHF i VHF. Obsługuje simplex, duplex i ma wbudowany przedwzmacniacz, więc jest to dosyć dobre urządzonko. No oczywiście też trzeba było je zasilić. Właśnie w pierwszej kolejności skorzystałem z wtyczki Molex. Można się do niej dobrać, montując takie tutaj małe wtyczuszki. Nie wiem, czy będzie dobrze widać na kamerce. To są takie mini bananki złącza. One bardzo dobrze pasują do tej wtyczki, akurat rozmiar jest idealny i spokojnie można się tutaj do tego wbić. O, jak widzicie, ładnie pasuje, jest to połączenie dość stabilne i ten wzmacniaczyk działał.
Jednak wadą tych zasilaczy komputerowych jest to, że tak czy inaczej trzeba dobrać się do tej dużej wtyczki. Chociażby dlatego, że żeby załączyć ten zasilacz, trzeba zewrzeć tutaj dwa kabelki. To, które należy zewrzeć, jest opisane na etykietce i w sumie jest to chyba standard i w sumie wszystkie wtyczki mają ten kabelek w jednym miejscu. Dodatkową zaletą tego złącza jest to, że świadczy napięcie nie tylko 12 V, ale również pozostałe napięcia, o których wspomniałem, że można wykorzystać. Dlatego postanowiłem do głównego zasilania dobrać się właśnie do tej wtyczuszki, ale tutaj poszedłem w rozwiązanie komercyjne i zaopatrzyłem się w taki moduł. Jak widzicie, tutaj na dole są poszczególne napięcia, które są dostępne na tych wyprowadzeniach. Jest to minus 12 V, plus 12 V, 5 V i 3,3 V. Nas najbardziej tutaj interesuje napięcie plus 12 V. W sumie napięcie minus 12 V, nie będę wnikał szczegółowo w elektronikę i co to znaczy. Można je również wykorzystać. Tak naprawdę to jest takie troszkę przesunięte i w tym wypadku, jeżeli podłączycie przy napięciu minus 12 V biegun ujemny do plusa, a ten tutaj czerwony do minusa, czyli formalnie odwrotnie niż to jest przy napięciu plus 12 V, no to również uzyskacie z tego napięcie 12 V i można coś zasilić, aczkolwiek ten zasilacz daje zaledwie 800 mA, jeśli dobrze pamiętam, napięcia ujemnego, więc wystarczy co najwyżej do zasilenia, podświetlenia skali w jakimś mierniku. W sumie nawet chyba wykorzystam to w tej swojej tutaj instalacji. Ma to tą zaletę, że nie zabiera amperów z głównego ciągu, z głównego zasilania 12 V. No ale mówię, nadaje się chyba tylko raczej do podświetlenia, nie jest za duże. Próbowałem wykorzystać do ładowania telefonu, tak naprawdę przez ładowarkę samochodową. Niestety okazało się za małe i powodowało zacinanie się i zatrzymywanie całego zasilacza, także w sumie zrobiło zwarcie, można powiedzieć. No, ale wracając do napięcia 12 V, no będzie to raczej najprzydatniejsze napięcie, plus 12 V. Bardzo łatwo skorzystać z tego urządzenia. Po prostu ono ma jedną wielką wtyczkę, jedno wielkie gniazdo, gdzie pasują obie wtyczki zasilacza. Znajduje się tutaj też włącznik, więc już mamy obsłużone po prostu załączanie. No i niczym więcej się nie trzeba przejmować. Przy czym Musicie zwrócić też uwagę na to, że takie, jeżeli byście chcieli oczywiście kupić taką przejścióweczkę, że znajdują się tutaj bezpieczniki 10 amperów. Radio, jak już wspomniałem, potrzebuje 23 ampery. Zasilacz tyle nie da, ale widać z etykietki, że potrafi dać 15 amperów, co już jest w sumie większe. Więc po pierwsze od razu zaopatrzcie się w mocniejsze bezpieczniki, bo prawdopodobnie przy pierwszej transmisji ten wyposażony tutaj się spali. Po drugie, radio ma tutaj takie ścieżki, nie radio, <laughs> ta przejściówka ma tutaj takie ścieżki i wydaje się, że te ścieżki po prostu nie zapewnią odpowiedniej mocy. Po prostu ten prąd będzie przez nie ograniczony, zadziałają jak rezystor. Dlatego ja zmodyfikowałem troszeczkę swoje urządzonko. Zrobiłem takie dodatkowe łącze. Podłączyłem sobie tą wtyczuszkę małą tutaj, która również wchodzi w to złącze i która daje 12 V. Podłączyłem z 12 V dostępnymi na tej dużej wtyczce. To jest ten sam tor napięciowy, więc tak naprawdę można je podłączyć równolegle. Dzięki temu rzeczywiście uzyskałem większą moc, bo wcześniej radyjko faktycznie nie potrafiło rozwinąć mocy większej niż 20 W, a po tej mojej złączce tutaj moc wzrosła praktycznie dwukrotnie. Właśnie, dwukrotnie, czyli do 40 maksymalnie watów. No niestety, nie są to 23 ampery i 13,8 V, tylko góra 12 V jak się uda. W praktyce jest to troszeczkę mniej, no i maksymalnie 15 amperów, więc jak liczycie, że z takiego zasilacza wyciągniecie pełną moc do radyjka, no to niestety muszę Was rozczarować, no nie da się. Aczkolwiek mimo wszystko 40 W to jest moc wystarczająca do większości zastosowań. I czasami lepiej jest mieć po prostu lepszą antenę niż stosować większe moce dostarczane do radia. Radio się mniej męczy, rachunek mniejszy za prąd, no i po prostu całe emisje są bardziej skuteczne, bardziej wydajne. No i dobra, więc jak podłączyłem to dalej? Zobaczcie, że ta przejścióweczka ma tutaj takie złącza, to się odkręca. To wydawałoby się, że można tu bananki włożyć takie troszkę więcej, ale niestety to jest bardzo płytkie. Najlepiej podłączyć tutaj na taką złączkę, taką oczkową się chyba nazywa przejściówka. I to też zmontowałem sobie taki kabelek, już gdzieś go tutaj mam. O, zobaczcie. Użyłem kabla głośnikowego.
Bo tak, ładny jest, podobał mi się <laughs> i dlatego zamontowałem sobie właśnie takie oczka i z drugiej strony, tu uwaga, niespodzianka, podłączyłem taką wtyczkę. Nie jest to oryginalna wtyczka radyjka. Radyjko doszło z taką wtyczką. Akurat to jest model wtyczki stosowany przez Yaesu. Każdy producent ma jakieś swoje standardy tutaj i każdy swoje rozwiązania, no i tak no, trzeba się do tego dostosować. I zobaczcie, ten kabelek z drugiej strony wyposażyłem również w pasującą wtyczuszkę. Te wtyczuszki razem do siebie pasują, można to złączyć. No i całość dopiero można podłączyć bezpośrednio już pod tą płyteczkę i to wszystko działa. Dlaczego zrobiłem coś takiego? Tu jest taka moja rada, nie musicie się do niej stosować, ale myślę, że warto. Zobaczcie takie coś. Ten zasilacz, który mówiłem, na pewno jest rozwiązaniem tymczasowym. Pewnie kiedyś kupię sobie albo mocniejszy taki, albo krótkofalarski. A radio zostanie. No i jeżeli bym dostosował to tutaj końcówkę taką, jakby była możliwa do podłączenia bezpośrednio pod moją przejścióweczkę, no to jeżeli zmienię sobie zasilacz, to będę to musiał ciąć i wymieniać na kolejną, inną wtyczkę pasującą do nowego zasilacza. Żeby tego uniknąć, postanowiłem pójść w jeden standard wtyczek. I to jest właśnie moja rada. Jeżeli chcecie, a pewnie będziecie w przyszłości musieli podłączać wiele urządzeń, spróbujcie pójść w jeden standard wtyczek. To dlatego, że dzięki temu będziecie mieli zapewnioną kompatybilność między swoimi wszystkimi urządzeniami i będziecie mogli łatwo wymienić źródło zasilania. Zobaczcie, teraz jeżeli będę chciał wymienić zasilacz na inny, no to po prostu wymienię sobie tą końcóweczkę albo zrobię drugą taką swoją przejściówkę, a nie będę musiał ciąć oryginalnego kabla, który zresztą jest tutaj wcale nie za długi do tej puszeczki z bezpiecznikami, więc po pewnym czasie się skończy. No a poza tym te oczkowe podłączenia prawdopodobnie będą również pasowały pod nowy zasilacz. Druga dodatkowa zaleta i w sumie wyjaśnienie, dlaczego poszedłem akurat w te wtyczki, To jest to, że one są stosowane w powerbankach rozruchowych do silników samochodowych. Można kupić taki powerbank, który umożliwia podłączenie tutaj klem i w razie potrzeby, gdy jest problem z zapaleniem silnika, z ruszeniem, bo akumulator jest słaby, to one wspomagają. Uprzedzając domysły, te urządzenia rzeczywiście działały, rzeczywiście działają, są bardzo przydatne, wiele razy ratowały mi tyłek i wiele razy używałem ich do rozruchu i faktycznie są skuteczne. Pomimo tego, co by się wydawało, że pobór prądu jest taki ogromny przy rozruchu silnika, że co tam powerbank, ale w praktyce naprawdę jest to bardzo przydatne urządzenie, szczególnie w zimie i szczególnie gdy akumulator jest już dość słaby. Dodatkową ich zaletą to jest to, że to złącze, które mają, zobaczcie, widzicie, znajomo wygląda. To złącze cały czas daje napięcie 12 V, no więc idealnie. Stąd też moja decyzja o pójście właśnie w te wtyczki. One nie są najtańsze. Jeden komplecik kosztuje nawet paręnaście złotych, ale zapewniają mi taką uniwersalność, że teraz popatrzcie, jeżeli chcę zasilać radyjko w domu, podpinam kabel radyjka pod to złącze i zasilam po prostu w domu z zasilacza. Jeżeli chcę iść w teren, wyłączam, biorę sobie powerbanka i po prostu podpinam tutaj pod to złącze i bez kombinacji, bez cięcia i sztukowania mam po prostu inny rodzaj zasilania. Również nie ma żadnych przeszkód, żeby podpiąć, zrobić sobie taką przejściówkę z takim kabelkiem i tu zastosować na przykład klemy do akumulatora i zasilać to bezpośrednio z akumulatora samochodowego albo z akumulatora żelowego. Można tu nawet takie blaszki wsuwki zamontować. No i jest pełna dowolność. Można mieć różny taki zestaw różnych przejściówek i po prostu korzystać. Także ja zasilam tak radyjko. Oczywiście to nie wszystko, co potrzebuję zasilać. Potrzebuję zasilać również chociażby ładowarkę, czy zasilanie tego powerbanka, żeby go jakoś naładować. Ten powerbank ładuje się tutaj z 12 V, ale potrafi się też ładować złączem mikro USB. Trwa to dłużej, no ale działa. Dlatego od razu postanowiłem sobie zmontować drugie urządzonko, również z moją wtyczuszką, dzięki temu jest uniwersalne. Jest to taka puszeczka kupiona w internecie. Jest to w sumie rozdzielacz gniazda zapalniczki z ładowarką USB.
Wspominałem i pokazywałem to już w jednym z filmików. Ta puszeczka ma tutaj mały wyświetlaczyk, który pokazuje napięcie. Mogę nawet zademonstrować. Zobaczcie przy okazji, że to wszystko rzeczywiście działa. W momencie, gdy złączę tutaj, widzicie, jest wyświetlane napięcie. I popatrzcie teraz, jakie to jest uniwersalne. Mogę po prostu w takiej konfiguracji wyjść sobie gdzieś w teren, ładować z 12 V z powerbanka telefon przez USB, albo zasilać coś, co jest podłączalne pod gniazdo zapalniczki samochodowej, a w domu mogę się po prostu zwyczajnie przełączyć z tej wtyczki na swój adapterek i widzicie, zostaje dokładnie ta sama końcówka, to samo urządzenie, ale ostatni fragmencik jest wymienny. Są to po prostu jak takie moje przejścióweczki. Dzięki temu, że to mam tak podłączone, również mogłem podłączyć pod zasilacz komputerowy i w ten sposób zasilam, tutaj gdzieś tutaj mam swoją skrzyneczkę antenową. No nie, skrzyneczki nie mam, ale widzieliście ją pewnie w poprzednim filmie. Można wyciągnąć poprzez zwykły już kabelek gniazdem zapalniczki i tutaj z wtyczuszką taką standardową już na 12 V. Po prostu jak potrzebuję coś teraz zasilać, no to mogę sobie w terenie, podłączając tutaj tym kabelkiem pod powerbanka, mogę spokojnie sobie zasilić skrzynkę antenową, czy nawet naładować swój mobilny radiotelefonik Wouxun bodajże, to jest chyba kabelek od Wouxuna, mogę po prostu go naładować z 12 V. W razie czego zawsze mogę przełączyć się na zasilanie samochodowe. Także widzicie, fajnie jest stosować standardowe, ustalić sobie jakiś konkretny swój własny standard. Nie mówię, że to musi być akurat taka wtyczuszka. Jeżeli lubicie inne wtyczki, to jak najbardziej nie ma przeszkód. Możecie złącza banankowe, bo również mam taką przejściówkę, więc jeżeli zasilacz byłby taki, że miałby złącze na bananka, to również mogę sobie zasilać tą przejściówką tym razem. Ale najważniejsze jest tutaj nie jaka przejściówka, tylko żebyście mieli jedną stałą wtyczkę. Dzięki temu wszystkie Wasze urządzenia będą ze sobą współgrać, będzie łatwo można wymienić i przełączyć się między zasilaniem mobilnym a zasilaniem stacjonarnym w domu i w razie zmiany sprzętu zasilającego, zmiany zasilacza, bardzo łatwo będziecie mogli się po prostu przełączyć na nowe urządzenie. Wystarczy po prostu dorobić taką przejściówkę, a główny kabel zasilający zostaje. Tym bardziej, że spokojnie można sobie zrobić tutaj własny rozdzielacz i z jednego takiego złącza wyciągnąć na przykład równolegle trzy takie kabelki i wtedy zasilać na raz trzy urządzenia. Oczywiście do limitu wydajnościowego źródła zasilania, no ale technicznie nie ma takich przeszkód, żeby tak nie zrobić. No, także naprawdę polecam takie rozwiązanie, polecam wymyślenie sobie swojego własnego standardu wtyczek, do którego chcecie się stosować, no i po prostu sobie wszystko łączyć w taki sposób. Także na dzisiaj to wszystko ode mnie, także dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się, cześć, do następnego filmiku.